Czy dieta wege to prosta droga do kontuzji i spadku formy? A może da się na niej tańczyć na najwyższym poziomie? Dieta roślinna może dostarczyć wszystkiego, czego potrzebuje tancerz, ale musisz wiedzieć, jak ją poprawnie zaplanować. Przede wszystkim pamiętaj o podstawach. Węglowodany są energią dla mięśni. Białka odpowiadają za odbudowę i regenerację, natomiast tłuszcze odpowiadają za prawidłową pracę hormonów. A jakie są pułapki diet wegetariańskich? Po pierwsze, witamina B12. Nie znajdziesz jej w roślinach, więc w przypadku diety wegańskiej koniecznie ją suplementuj. Kolejne jest żelazo. To z roślin gorzej się wchłania, więc koniecznie spożywaj je z witaminą C. A omega-3? Znajdziesz je w oleju lnianym lub w suplementach z alg. Największe błędy, jakie popełniają osoby aktywne fizycznie będące na diecie wegańskiej, to przede wszystkim jedzenie za mało kalorii. Po drugie, jedzenie zbyt małej ilości białka. Na diecie wegańskiej możemy spożywać tofu, strączki. Bez problemu dostarczą nam odpowiednich ilości białka. A do tego brak planu. Bez niego nie osiągniemy żadnych efektów. Dieta roślinna dla tancerzy? Tak, ale z głową. Zaobserwuj po więcej.